Chcę się z Tobą podzielić teraz takim wnioskiem, który do mnie przyszedł. Znowu przyszedł do mnie. Oglądałem teraz wywiad u Winiego. Wini to jest taki youtuber, który kiedyś miał tam wytwórnię muzyczną. Nie wiem, czy dalej ma markę odzieżową 100%, no ale taka dosyć znana postać, taki Budda. <laughs> Przypomina wyglądem Boga. <laughs> Ale chyba Budda nie był Bogiem. Ale no, ja się ze wszystkim się zgadzam, wiadomo, to wiele, wiele odcinków kiedyś tam obejrzałem tego jego show w samochodzie. I miał właśnie taką stand-uperkę Wiolkę Walaszczyk i oni tam rozmawiali o seksie, o Walaszczuk, Walaszczyk? Żebym ja nie przekręcił imienia, zaraz sprawdzę. Wiolka Walaszczyk, tak, przepraszam panią. Pani Violetto, niech się pani nie przejmuje. Nic osobistego, zwykłe przejęzyczenie. I tam było takie piękne przesłanie odnośnie tego, jak ludzie mają często właśnie to poprzez religię czy poprzez wychowanie wpajane w poczucie winy związane z seksem, związane z tym, co przeżywają, związane z tym, jak podchodzą do swojej seksualności. Ja to też właśnie widzę, bo jednym z moich mentorów jest osoba, która miała ponad 1000 kobiet w łóżku, poderwała je, tak, mam też wywiady z nim, są one na mojej stronie, tam link do niej jest w opisie tego filmu, tam pod 1000 kobiet system, są wywiady z tą osobą, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to koniecznie obejrzyj. I to jest właśnie aspekt tego, o czym chcę powiedzieć, o którym moim zdaniem nie wiem, czy ktokolwiek mówi. Nie wiem, czy ktokolwiek mówi. Jeżeli ktoś mówi, to na pewno mówi o tym za mało. Ja kiedyś miałem, pamiętam, w 2009 roku taki swój wykład Zaakceptuj swoją seksualność. Ja go czasem dodaję, jak w bonusach jest do Sex Non-Stop. I często właśnie taki kurs Sex Non-Stop, czyli jak szybko sypiać z kobietami. Tak, żeby oczywiście one tego chciały, tak? Ja rozumiem oczywiście, rozumiem to, że moja branża ma taki PR, jaki ma. Ja to rozumiem, ja wiem, że tutaj funkcjonuje w kategoriach relacje, uwodzenie, podryw i bardzo często jest to kojarzone z kłamaniem, ale jestem po jasnej stronie mocy i proszę mnie tutaj w to nie wsadzać, nie wciskać, bo moim celem jest wyłącznie to, żeby pomagać mężczyznom stać się najlepszą wersją siebie, a relacje z kobietami jest to ten aspekt, jest to powiedzmy takie pole gry, gdzie ci mężczyźni uczą się przepracowywać swoje cechy i uczą się funkcjonowania z tymi kobietami, żeby tworzyć fajne, pozytywne relacje. Czasem dłuższe, czasem krótsze, ale zawsze etyczne i zawsze pozytywne. Taka jest moja intencja. Ale wracam do tematu i to jest właśnie to, że ludzie, którzy mają naprawdę bardzo duże sukcesy w relacjach z kobietami, takie naprawdę duże i nie dość, że duże, nie dość, że są Nie dość, że to są ludzie, którzy mają autentyczne powodzenie u kobiet. Ja nie mówię o ludziach, którzy znają tyle sztuczek, że jakimś cudem, czy metodą liczby, czy kłamstwem coś tam sobie pobzykają albo pobzykają częściej niż przeciętne. Ja mówię o ludziach, których kobiety chcą. Ja mówię o ludziach, których kobiety pragną. Ja mówię o ludziach, przy których kobiety czują się fantastycznie. Ja mówię o ludziach, przy których kobiety pokazują swoją prawdziwą twarz. Mówię o mężczyznach, których kobiety traktują jako insiderów, jako takich mężczyzn, którzy są godni tego, żeby poznać prawdziwą naturę kobiet i czerpać z tej prawdziwej natury kobiet i jednocześnie dostają insiderskie informacje. Ja mówię o mężczyznach, którzy nie muszą kombinować, aby być z dziewczyną w związku, tylko kobiety są z nimi i chcą z nimi sypiać, nawet jeżeli one wiedzą, nawet jeżeli bo to opisywałem też na czacie, dostałem pytanie, bo jednocześnie jak ktoś prowadzę i live'a na YouTubie i nagrywam na drugi telefon w lepszej jakości, żeby to zostało później w lepszej jakości dla moich widzów. Na później. I to są mężczyźni, którym kobiety po prostu załatwiają inne kobiety, przedstawiają inne kobiety, organizują inne kobiety, żeby oni z nimi spali, przynoszą prezenty w postaci ich koleżanek. I to są mężczyźni, dla których kobiety łamią zasady, które wymyślają dla mężczyzn, których aż tak na takim poziomie nie traktują. I ci mężczyźni mają jedną wspólną cechę. Mają totalną akceptację dla ludzkiej seksualności. I ja też ją mam. Tą akceptację dla ludzkiego ciała, dla ludzkiej seksualności. To są goście, których nie zawstydzisz. To są mężczyźni, których nie przykontrolujesz poczuciem winy związanego z seksem. Związanym z seksem. To nie są ludzie, którzy czują, że robią coś złego. I oczywiście, tu nie chodzi o to, żebyś przegiął w drugą stronę i w ramach buntu przeciwko narzuconym zasadom zaczął uprawiać aktywności seksualne, które wykraczają daleko poza to, co myślimy na początku jako współżycie między kobietą a mężczyzną. To są ludzie, którzy naprawdę lubią swoje ciało, akceptują swoje ciało, akceptują seksualność. I o dziwo, to nie są ludzie, którzy mają sylwetkę modela często. To nie jest tak, na co ty zasługujesz tym, że ty będziesz miał sylwetkę modela, o, to ty możesz teraz akceptować swoją seksualność. Oczywiście dbanie o swoje ciało. Teraz podłączę ładowarkę do telefonu, żeby nie padł na live. Dbanie o swoje ciało.
Dbanie o swoje ciało i dbanie o to, żeby przebywanie z tobą było miłe, estetyczne, jest też nie tylko wyrazem miłości do samego siebie, ale wyrazem szacunku do samego siebie i jest to bardzo przydatne. To dalej, jeżeli ty robisz to, dbasz o siebie, dbasz o swoje ciało, ze wstydu albo z lęku o to, że zostaniesz źle oceniony, to nie jest do końca to. Ci ludzie naprawdę dobrze czują się w swojej własnej skórze. Ci ludzie naprawdę czują się świetnie z tym, że jest seks. Ci ludzie są wdzięczni za to, że jest seks. Oni nie mają sobie takiego wpajanego nam często, czy przez religię, czy przez rodziców, poczucia winy w temacie seksu. To na pewno ci, którzy mieli zasłaniane oczy, jeżeli na przykład, wiesz, rodzice zasłaniali ci oczy albo zmieniali kanał, bo ktoś się całował w telewizji, albo pokazana była jakaś kobieca pierś, albo kawałek pupy, to nagle już zasłaniali i tak dalej, albo zawstydzali, albo ja to też widzę w pracy z ludźmi, bo ja pracuję z ludźmi od 2008 roku. 8 kwietnia to już będzie 17 lat od mojego pierwszego wykładu. I ja to widzę bardzo często, że na przykład pytam moich klientów o to, jaki był stosunek do seksu w ich domu, to ci mężczyźni ten seks albo był przemilczany, albo był krytykowany. Ja jestem w stanie, załóżmy, zrozumieć, że rodzice na przykład nie chcieli, żebyś za szybko został ojcem, albo nie chcą, żeby córka za szybko została mamą, a oni zostali dziadkami. I ten element zawstydzania nie jest przeze mnie usprawiedliwiany w tym przypadku, ale jestem w stanie zrozumieć motywy, którymi się kierowali, ale kompletnie to nie usprawiedliwia metody. I właśnie ty, jeżeli ty miałeś taką sytuację, że na przykład w twoim domu krytykowano temat seksu, nie rozmawiano o seksie, mogłeś oglądać film, gdzie film wojenny, gdzie wyżynają się z tych karabinów maszynowych, gdzie urywa im ręce, nogi, podrzynają sobie gardła. A jeżeli zobaczysz piękny akt miłości między kobietą a mężczyzną na jakimś filmie romantycznym czy jakimś kostiumowym, to już nagle zasłaniają ci oczy, to ty możesz nawet sobie nie zdawać sprawy z tego, że to przełoży się na to, że ty później możesz mieć problemy w tym, żeby znaleźć sobie partnerkę, która cię później interesuje. Dlaczego? Ponieważ kobiety chcą mężczyzn, którzy są seksualnie śmiali, przy których można się dobrze zabawić. A taki mężczyzna, przy którym można się dobrze zabawić, przy którym ona się nie musi stresować, czy jeżeli ona coś zaproponuje, to on ją wyśmieje, ponieważ dobry seks to nie tylko umiejętności, ale to też umiejętność stworzenia atmosfery akceptacji, życzliwości, odwagi, chęci spróbowania różnych rzeczy. I Jak takim mężczyzną się stać, to ja pomagam to moim klientom, których prowadzę na mentoringu. Link do mentoringu jest, no, zakładka do mentoringu i opisuje, na czym to polega ten proces transformacji, który nie jest powtórką z kursów uwodzenia. To nie jest tak, że ja Ci robię wykład na temat tego, co Ty masz zrobić, tylko ja pomagam Ci przejść ten proces, bo jako klient mentoringowy to ja Ci wiedzę dostarczę w ramach tego mentoringu osobno, dostaniesz materiały szkoleniowe, więc nie będziemy tracić czasu na takie pierdoły. Ty sobie tą wiedzę zdobędziesz w własnym zakresie, ja nie będę jej powtarzał, a na konsultacjach w ramach mentoringu pracujemy nad tym, co rzeczywiście jest ważne do tego, żebyś ty osiągnął te cele. I dlaczego o tym mówię? Przepraszam tak trochę naokoło, ale walić to. Akceptacja. Ja też nie jestem ideałem, tak? Jestem człowiekiem. I jeżeli uczę autentyczności moich klientów, no to też jestem autentyczny, nawet jeżeli zdarza mi się popełnić błędy. Chodzi o to, że jeżeli w tobie jest jakieś takie poczucie typu, że ty ją krzywdzisz, tak? Że ty ją krzywdzisz, że seks to jest coś złego i na przykład seks jest dla ciebie czymś, co ty po prostu musisz mieć, bo potrzeby biologiczne ci się odzywają. Ale z drugiej strony w twojej podświadomości jest blokada, że seks jest zły, seks jest niedobry, że Bóg cię ukarze, że nieograniczona forma miłości, nieograniczona energia miłości, która tworzy wszechświaty, nie ma co robić, tylko patrzeć, że ty dotknąłeś swojego wacka pod kołderką, kiedy miałeś 12 lat i zaczynała ci się budzić twoja seksualność. Takie rzeczy zostają. Miałem jakąś taką sytuację, miałem jakiegoś takiego klienta, który powiedział mi, dobra, nie będę się wdawał w szczegóły, ale powiedział mi o pewnej czynności seksualnej, którą zdarzyło mu się podjąć w nietypowych okolicznościach i on przez 30 lat myślał, że coś się z nim nie tak. Ja mu wytłumaczyłem, że nic się tak naprawdę złego nie stało. To był jeden taki przypadek, rzeczywiście gość 30 lat się z tym męczył. Ja mu wytłumaczyłem, że nic się naprawdę takiego złego nie stało. I bardzo często jest tak, że mężczyzna z jednej strony chce kogoś poznać, bo ja mogę powiedzieć tutaj o swoich klientach to, że większość, prawie 100%, bo na palcach jednej ręki mogę w ciągu kilku lat policzyć takich naprawdę zatwardziałych ruchaczy. Gości, którzy mówią, słuchaj, ja chcę się bawić, ja chcę, żeby było fajnie, ja chcę, żeby dziewczyny ze mną sypiały, ja nie chcę nikomu nic obiecywać, bo ja nie uczę kłamania, od razu mówię, ja nie uczę kłamania, ja uczę robić to wszystko tak, nie manipulować, tylko uczę być tak autentycznym, tworzyć taką wartość dla ludzi, żeby oni mieli ochotę, żeby kobiety miały ochotę funkcjonować z takim mężczyzną, ale oczywiście dalej mają wolną wolę, więc jeżeli one jednak stwierdzą, że szukają kogoś, to będzie tylko ich, mają do tego prawo, tak? Ja mówię moim klientom, słuchaj, ja nie popieram kłamania, ja cię nie nauczę kłamać. I na palcach jednej ręki mogę w ciągu kilku lat policzyć i jeszcze miałbym palce w zapasie i to nie jeden. Taki naprawdę zatwardziałych ruchaczy, którzy rzeczywiście są. Może jeden by został, bo tam, czekaj, Michał, Darek, Bartek, kto tam jeszcze taki, kurwa, takich naprawdę, no takich, Kamil, o Kamil, no Kamil to już w ogóle, kurwa, ten to odpalił wroty. A Darek, o Jezu Chryste, no to, no. Oczywiście imiona są zmienione, wymyślam, tak, żeby nie było, że to nie mają związku z żadnymi jakimiś realnymi osobami, ale no goście zapomponili, zapomponili, naprawdę. No ale jak się mnie słucha, to takie efekty są. I większość ludzi chce po prostu zwyczajnie mieć jakieś... to się pobawić, poznać kilkanaście kobiet, znaleźć sobie dziewczynę na stałe. I ja to szanuję. Ja do związku nic nie mam, mogę być w trzech naraz. Nie ma najmniejszego problemu. Naprawdę. Nie ma najmniejszego problemu. Ale widzę, jak to ma ogromny po prostu aspekt. I to jest ogromny aspekt, że ludzie tak bardzo nie wiedzą, co zrobić swoją seksualnością. Traktują to jako coś złego. Ale słuchaj, gdyby nie było seksu, to ty byś nie był, ja bym nie był. Seksualność człowieka to jest dla mnie, jak ja to powiem ci, jak ja to postrzegam, no tak na zachętę. Dla mnie to jest jedna z najwspanialszych rzeczy, jaka może być do dyspozycji, mając ciało człowieka. Ja rozumiem, że w języku polskim nie ma czegoś takiego, wiesz, fajnego, jak na przykład, nie wiem, mówisz clitoris po angielsku na łechtaczkę, albo clitoris, albo jakiś inny sposób. Tylko jest albo wulgarnie, albo medycznie i sucho, albo tak rubasznie, tak. Dlatego ja też nie wiem, jakich słów używać, czy używać, nie wiem, pusia, nie pusia. Co tu powiedzieć, co tu powiedzieć? No. Jakich słów użyć? I na szczęście to już się zmienia. No, teraz to poszło w drugą stronę, że żyjemy w czasach, gdzie zrobienie loda jest jak zbicie piątki dla wielu pań i jest, powiedzmy, przez rozwiązłość seksualna kobiet jest bardzo promowana przez popkulturę. Kiedyś było odwrotnie, kiedyś bardziej ta rozwiązłość seksualna była promowana męska, teraz już jest bardziej damska, jest ta odważność i zawsze to jest jakiś krok naprzód, staram się nie oceniać, tylko wyjść naprzód, tak, do tego tematu i jakoś to ładnie ubrać. Ale dalej, niestety bardzo często, oczywiście to nie jest tak, że ja ci powiem jakiś tutaj filmik, to jest bardzo często temat, że ja będę musiał z tobą pogadać, przepracować pewne kwestie, bo dokopać się dlaczego. To jestem w stanie robić na mentoringu, na konsultacjach. Link do niego jest oczywiście na mojej... Opis mentoringu jest na mojej stronie w zakładce mentoring menu.
I tam właśnie chodzi o to, żebyś ty zaczął postrzegać prawidłowo w ogóle seks, współżycie, zrzucił z siebie to jarzmo poczucia winy. I tu nie chodzi o to, że ty nagle masz, nie wiem, iść, nie wiem, szukam jakiegoś ładnego słowa. Ja nie promuję tego, żeby zacząć nagle chodzić na jakieś orgie, srać sobie na klatę i uważać, że to jest wolność seksualna i wyzbycie się jarzma cenzury, poczucia winy. Nie, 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 tak? Tak jak obżarstwo nie jest odpowiedzią na anoreksję. Uważam, że nabrać zdrowego stosunku do współżycia, zdrowego stosunku do intymności, akceptacji do swojego ciała. To jest podstawowy warunek do tego, żeby tak naprawdę wyzdrowieć. Bo jeżeli zobacz, ty na przykład uczysz się różnych rzeczy z zakresu relacji damsko-męskich. Ty chcesz te relacje damsko-męskie poprawić, ty chcesz, żeby one były lepsze. Ty podchodzisz do dziewczyny, ale jeżeli twoja cała subkomunikacja na każdym etapie tego, co robisz, i ty nawet możesz nie być tego świadomym, jeżeli ty podświadomie pokazujesz, i że ty nie czujesz się dobrze ze swoim ciałem, nie czujesz się dobrze z tematem seksu, podświadomie ty masz wrażenie, że ty robisz coś złego, to nie jest twoja wina. To nie jest twoja wina. Przyjąłeś to prawdopodobnie, wiesz, całkowicie, totalnie niewinnie, nieświadomie tego, co się w ogóle wydarzyło. No bo jak cię, wiesz, latami cię programowano, że szatan tylko czeka, aż spojrzysz na wystający sutek koleżanki z klasy i to już on nie wiadomo, i już tylko czeka, żeby cię zrzucić do miejsca pełnego wiecznego cierpienia, ognia i krzyków za to, że nie wiem, że co tam jeszcze takiego absurdalnego, że pocałowałeś się z kimś albo że uprawiałeś seks przed ślubem, to jest w ogóle dla mnie totalnym absurdem, w ogóle to jest jakiś kurwa absurd. Moja mama mówiła, że właśnie ślub to jest licencja na legalne bzykanie, tylko ona użyła innego słowa na bzykanie. Wiesz, to jest podstawa. To jest podstawa, żeby wyjść po prostu z tego kręgu. Ja wiem, że to kręgu obłędu. Ja wiem, że ja ci mogę tutaj powiedzieć, mogę tylko zaznaczyć temat. Ja musiałbym cię znać bliżej, ja takie tematy robię z ludźmi na moich mentoringach. To jest indywidualny proces, nie ma dla mnie tematów tabu. Możesz zadać każde pytanie, możesz być totalnie autentycznie sobą. Ja wrzucę link do tego na czacie, bo teraz jednocześnie prowadzę live'a. Wrzucę link do tego na czacie i sobie zobaczysz, poczytasz. Prowadzę kilka osób miesięcznie.
Jest to wszystko indywidualnie. To jest taki proces, że zdarzali się klienci, którzy myśleli, że ja tylko ich prowadzę, bo powiedzmy potrafi się zaangażować, ale od razu mówię, zaraz szukam tego linka tutaj na kompie. Od razu mówię, że to nie jest tak, że ty zapłacisz i ty mnie teraz naprawię i rób tak, żebym ja poruchał i się jak najmniej spocił. Nie, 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 to jest układ. Jak trener i zawodnik, razem odpowiadamy za wynik. Rób tak, ucz się tak, jak chcesz być uczony, to będziesz miał efekty. Już rzuciłem teraz link do czata na live, który jednocześnie prowadzę dla tych, którzy będą oglądać ten film później na YouTubie, bo teraz mam taki system, że jednocześnie i prowadzę live'a, i nagrywam w lepszej jakości film na YouTubie. No, z szacunku do moich widzów. I tu mogę tutaj z Tobą indywidualnie pomóc Ci przepracować tą kwestię tego wstydu, który blokuje Cię przed tym, żebyś Ty miał postawę, energię, nastawienie, działanie. To się przełoży na działanie, na to, co mówisz kobietom, fajnego, zajebistego, normalnego mężczyzny, który no, będzie pokazywał, że z Tobą współżycie to jest zajebista zabawa, a nie konkurs, kto najmniej grzecznie złapie za dupę. No, to tyle ode mnie i pozdrawiam i cześć oglądających mnie na YouTubie.